Czym zastąpić ziemniaki w sałatce ziemniaczanej? Sałatka jest niskowęglowodanowa. Cześć, mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni razem z Mariuszem, który jest moim operatorem.
Cześć Wam!
Jaki jest najzdrowszy kalafior? Co można przyrządzić z kalafiora? Jak zmniejszyć ilość węglowodanów? Zostańcie, bo dziś będzie pożywna sałatka białkowa. Obejrzyjcie przepis na sałatkę z kalafiorem. Zapraszam! Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. To tylko jeden klik. Jesteśmy również na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i cieszę się, że pan Łukasz korzysta z moich przepisów i urozmaica je. Do zrobienia sałatki z kalafiorem będzie nam potrzebny oczywiście kalafior, jajka, pomidory, szczypiorek, sól i pieprz. I jeszcze sos czosnkowy, który trzymam w lodówce. A jak taki sos zrobić? Kliknijcie kartę. Sałatka z kalafiorem jest to jedna z takich typowych sałatek warstwowych. Najpierw pomidory, później kalafior, jajka, a na końcu przyprawy. Wszystkie składniki mamy już wrzucone do miski, wystarczy teraz je tylko odpowiednio doprawić. Z takiego kalafiorka możecie zrobić pyszną zupę krem. Kliknijcie kartę. Uzupełnieniem tej sałatki jest sos czosnkowy, który nadaje fantastyczny smak sałatce. Zwieńczeniem zrobienia sałatki będzie posypanie szczypiorkiem. Jest wiele sałatek ziemniaczanych i aby zrobić sałatkę fit, należy zamienić ziemniaki na kalafior. Zamiast sałatki ziemniaczanej mamy sałatkę kalafiorową i dzięki temu będzie ona zgodna z dietą rozdzielną, dietą keto, dietą niskowęglowodanową. Na samym początku zadałam pytanie, jaki jest najzdrowszy kalafior. Oczywiście najzdrowszy jest surowy, ale surowy nie każdy może jeść, więc Wybierając między gotowanym a na parze, zdrowszy jest oczywiście na parze. Dziękuję Wam za czas, który spędziliście ze mną. Dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to zapraszam do zrobienia sałatek. Tutaj jest jedna, tu jest druga, tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa!